Ja jestem chłop z Mazur i tak wołajcie na mnie chłop z Mazur. To właśnie śpiewa dla was chłop z Mazur. Więc wszyscy na Mazury, nie w góry. Chłop z Mazur.
No siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym pięknym Bożym odcinku, gdzie będziemy tym razem na Chłopach z Mazur prasować, jak tam, tak samo jak gdzieś tutaj sąsiad e, sobie działał. E, też będziemy prasować. E, cała wieś w sumie pra-, e, pracuje. Sianokosy pełną parą, no i jedni właśnie robią e, Jedni właśnie robią e, na małe kostki, jedni robią na duże. Także to... A, to to już... Tak, to już jest pełne. <laughs> E, to jest właśnie minus tej prasy, że to jakoś tam się nie da ustawić, żeby faktycznie, w, nie wiem, w traktorze to się tam wyświetlało. Ale na spokojnie już opróżniamy prasę. Pierwsza belka po dosłownie jednej czwartej jednego, jednego tutaj wału wleciała, także myślę, że tych belek naprawdę będzie sporo i wystarczy nam na następny calutki rok działania. Dwie belki, no i tak by można liczyć i liczyć i liczyć dalej i faktycznie tych belek tutaj będzie w cholerę.
Ten ogień i ten lód to ja, tak to właśnie ja. A w sercu mym muzyka gra. O, przede mną dni rozsypał czas, bym przez nie błądził raz po raz. I uwaga, śpiewamy wszyscy razem, hej! Maleńka, proszę, uwierz mi, że chcę ci dać szczęśliwe dni. Akacji liści wróżę los. O, i śpiewam ci na cały głos. I moi kochani, wszystkie rączki wysoko w górę i klaszczemy razem. Jak najgłośniej, hej! Oba! Ten spokój i ten żal.
Sąsiad!
Co wy to, kurwa, byście się poprzejeżdżali? No.
Weź te trzystu chłopa załącz.
Sparta do ciebie przyjechała, Sparta.
By móc dla ciebie szczęściem być. I uwaga, wszyscy razem. Maleńka, proszę, uwierz mi, że chcę ci dać szczęśliwe dni. Akacji liści wróżę los. O, i śpiewam ci na cały głos. I moi drodzy, ponownie wszystkie rączki wysoko w górę i klaszczemy. Jak najgłośniej. Pozdrawiamy Państwa bardzo gorąco. Ten piołun i ten miód to ty, tak to właśnie ty. Lekarstwo na niedobre sny. O, dla ciebie kwitnie każdy kwiat. Dla ciebie skradłbym cały świat. I uwaga, wszyscy razem, śpiewajcie razem z nami. Maleńka, proszę, uwierz mi, Oba! Że chcę ci dać szczęśliwe dni.
Liści wróżę los. O, i śpiewam ci na cały głos. I ponownie wszystkie rączki wysoko w górę i klaszczemy razem. Hej, hopa!
Ty jedziesz z tymi belkami, czy cię tam uspało?
Ja?
No.
No, ślepy.
No nie wiem, odpinasz się, zapinasz.
Co ty gadasz?
Śnieżny zaprzęg z siebie robisz.
Co ty gadasz?
<laughs> Co ty gadasz?
Widzowie, koje coś brał?
Moja prasa dobrze, dobrze ciągnie, jednak nie zbugowana, nie wiem, co tam drugi sąsiad miał z tą prasą.
E!
U mnie dobrze leci.
Gdzie lecisz? Jak ci pisnę. Tu masz siedzieć.
To... Kto?
Belka. Wiem, gadam z belkami.
Myślałem, myślałem. No właśnie miałem mówić, że jakiś
Do, dobrze chłop na furany.
nafurany, <laughs> chłopie, naduty jak.
Naduty jak koguty.
Z rana.
Jednak sąsiad to potrafi sobie załadować belki, jemu nie tańcują. Tylko mój brat, ja mówię, że on no trochę chory,
Bo ja pasów nie mam.
trochę, trochę chorego brata mam, ale tam wiecie,
Naładowałem wszystkie belki, o co ci chodzi, nie tańcują.
trochę chorego brata mam, zbieram na niego. Jak coś, to dajcie, w sensie wpłacajcie na numer konta, to będzie się wyświetlać.
Ja, ja tu mam nadzieję, że jak teraz belka wsadza, to się to nie rozpypsy, nie rozkaracy się.
Już wszystkie belki zebrałem. O kurwa, wpadła jedna do, do jeziora.
Będziesz suszył
Sąsiad amator.
na kaloryferze.
Grzejnik w oborze ci zamontuje, będziesz suszył.
Cisowianka.
Jebać.
Tylko żywiec.
Życie zdrój, co?
Jo.
A to od nas tu...
A ja w sumie nałęczowiankę lubię. Jeżeli chodzi o wodę, to tylko nałęczowianka. Żywiec za drogi, a, a reszta...
A ja mówię, a jeszcze
A reszta smaku nie ma.
Woda jak woda. Każda smakuje tak samo.
No nie. Weź sobie oazę z Biedronki na przykład, a...
już, bo kuźwa, jak ja żem się zaraz zakopę tym M F-em.
Nie, nie podpinaj się, ja go wezmę.
Dlatego ja nie piję wody w butelce, ja nie piję wo-, dlatego ja nie piję wody w butelce, tylko ja sobie mam kubek i ja do kubka wlewam.
W sensie ja wezmę te belki. No, no, od razu pierdolę wodę, dawaj mi wino.
O kurde, nie paliwa mnie brakło.
<laughs> Jeszcze jak.
Weź sobie jeszcze jedną belkę.
Szybko. Jedź. Jazda z tą ledziarnią.
Czekaj, zdjęcie zróbmy, póki to jest nieporozpieprzane. Jeszcze tutaj na polu.
Co mnie wyprzedzasz?
Nie wyprzedzam, tylko się ustawiam do zdjęcia. Lecimy, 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 lecimy. Dobra. Co to za jakieś wyprzedzanie?
<laughs>
A jakie wy tam zapotrzebowanie macie na te belki? Duże, małe?
Średnie. Lekko wysmażone.
Sąsiad, sąsiad fajnie ma tu.
Nie no, ja się tak serio pytam, bo ja nie mam co z tymi belkami robić.
Ale w sumie czekaj. Mamy je za oborem.
To ale mogą siedzieć u niego, my byśmy sobie po prostu zwozili je.
W sumie.
Ale, ale, ale mu chodzi, że on chce, żebyśmy, żeby, żebyśmy kupili od niego.
Nie, po prostu ja nie mam co z nimi zrobić i tak się pytam po prostu.
No.
Jakie wy tam macie zapotrzebowanie?
U nas miejsca nie ma na bar.
Mówisz?
No, to, to, co, to, co, to, co zrobimy teraz, zapakujemy, w sensie wyładujemy, to, to będzie, chłopie, full.
Mm.
D.
Jak ja mam ci tu stanąć?
Bela znikła.
Która?
Matko Bosko. Wyleciała po drodze. Sąsiad widział gdzieś Belę?
<laughs> Co?
Nie, nie widział.
<laughs> Nie, nie, nie widzę.
<laughs>
Nie, wcale, pewnie zapierdzielił.
Ej, no naprawdę znikła Bela.
Ty, no ja ci tutaj tak stoję, bo ty to byś musiał tak stanąć.
Mówiłem pasem zapiąć tą środkową, a zapomniałem.
Aha, ty... Ty rzeczywiście, a ona może wypieprzyła tam przy polu.
Zapomniałem pasem zapiąć. Ani, ani przyczepy ci nawet nie podniosło?
Nie.
O, złodzieje już przyjechali, złomiorze.
No złomiorze, złomiorze.
To ja ci zrozumię, że, że wam prezent przywiózł.
Akcja poszukiwawcza Beli. Sąsiad tam ładnie, ale też nie podozbierał tej...
A no bo ta sipma to się pchała i dymoła. Jak smoła. Czekaj, zanim wy tam szukata, to ja pojada.
Gdzie ta Bela? Tu wypadła.
Nie, to nie jest ta.
To jest ta.
Nie, ona tu stała.
Nie, to jest ta.
Ona tu stała, ja ją mijałem tu.
Twoja stara stała.
O panie, jak ten masywa ciszku.
No niemożliwe, no. To nie jest możliwe, żeby to była ta, bo ona tu stała. Ja ją tutaj wyrzucałem.
Nie, a może ktoś jeszcze szybko. <gasps> Złodziej sąsiad. Ileś miał bel? Przyznaj się.
Jak ja, żebym u was przy polu nie był.
Po pierwsze kable się podczepia.
Ja mum.
Ty masz.
A ty masz krzywe nogi jak srasz.
No to, to każdy tak ma.
Sąsiad pikny zystaw.
Kuźwo, żdżiwo mi, dobrze, że płytkę mam.
E! Mamy ładę na handel. Z przyczepką.
Nie, zostaw moją ładę. Tam prezent stoi, będzie trzeba rozładować.
Dobra, chowam, chowam ładę.
<laughs>
To już jest nasze.
Ty cyganie.
Ja nie żartuję. Ja nie żartuję. Ja, ja...
Ma, mafia ci wyleśli.
On nie żartuje. <laughs>
Nie.
A nie żartuję, mafia ci wyleśli.
O, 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 kurwa, błotnik rozwalony. Eee.
Dobra.
<laughs>
Mamy, te, też mamy ładę. Będzie na podmiankę, jak coś pójdzie nie tak. A przyczepka, o!
A jak sześćdziesiąt jadę bez zatłuc.
Dobra, czekaj, czekaj. Dobra, zamykaj. Nie ma dowodów. Kurwa. O, nie ma dowodów.
Otwieraj to sobie, bo ci kopę zasady.
Panie, tu nic nie ma.
A i... Tu nic nie ma.
Życie! Pomiędzy jaja zaraz. Otwieraj tu. O, cygany.